Witam was wszystkich bardzo serdecznie. To będzie nietypowy odcinek, bo to będzie pierwszy odcineczek typowo. Dzisiaj zobaczycie, widzowie, reakcję na mój event. Niedawno nie grałem w Fortnite'a, widzowie, więc wiecie, zresztą zobaczcie, mam dwudziesty drugi level. Przepadł cały kanał, którego dzisiaj nie kupowałem, powiedziałem, że nie będę grał. Ale w dzisiejszym odcinku zobaczycie, widzowie, już za niecałą godzinkę praktycznie zobaczycie event, reakcję na mój event. Nie wiem, czy to mi wyjdzie, bo nie wiem, czy mi tu brat do pokoju wtedy nie wejdzie, ale chyba tyle, co miałem tu do powiedzenia, moi drodzy. Przywitałem się, moi drodzy, więc widzimy się, widzowie, już na evencie, moi drodzy. Moi drodzy, reakcja na event. Tutaj za dużo nie będę gadał, moi drodzy, pewnie. Bo mam nadzieję, że mi brat do pokoju wejdzie, widzowie. Ale no cóż, widzowie, mam nadzieję, że dobre jest audio. Dużo nie będę gadał, moi drodzy. Oglądamy evencik. Widzowie. Zaczęło się, widzowie. Okej. O kurwa, jakiś demon.
Power of the mask is mine to wield.
Co to jest, widzowie?
This is my destiny.
Tak będę widzowie może trochę. Co tu się dzieje, widzowie? Gdzie energię w ogóle pochłania, widzowie, to coś. O kurwa, rozjebał. Co to jest? O kurwa. Co to jest? Tymi bohaterami widzę teraz? To będzie napierdalanka zazwyczaj, no. Jak to jest głupie, widzowie. Nie wiem, gdzie mam go napierdalać, to. Trzeba w tamto napierdalać. No bo jeszcze giniemy od tego.
Okej. To będzie napierdalanie zwykłe i nic więcej, widzowie. Taka bzdura dosyć. Nie wiem, co się dzieje. No, taki styl artystyczny dodali do tego Fortnite'a, że go niby tam wiją w tym stylu, ale to jest dziwne dosyć, ale okej. No szybko dosyć to leci. Kolejna typiarka jego. Co to jest? Fajne to jaka to jest. Aha. Widać, że to tyle z eventu. No mnie pierdol, taki event zjebany dają. Kiedyś te eventy sezonu czwartego, rozdziału pierwszego były lepsze, widzowie. To się coś to dzieje. O kurwa, wyrósł jeszcze z ziemi, frajer. Co to jest w ogóle? To już chyba musi przyjść Superman. Trzy paski życia ma takie duże. Jakiś kurwa mob w Minecrafcie, ty.
To nie będziemy go chyba teraz teraz bić. What the fuck? Co to jest? Superman. Ej, z kamienia wyszedł. To jest dobry, widzowie. Z Fortnite. W filmach nie oglądałem tego, czy on jest dobry też w filmie. Tak pół tak, pół tak, widzowie. I co teraz? Niszczę T T T. Żeby nie miał energii, widzowie, ten bot, ten boss, widzowie. Ej. Aha. Serio? To już jest koniec? Naprawdę? Ej, jeszcze nie mogę się, nie można się jeszcze bić w ogóle. Coś się jeszcze będzie działo, czy już nic? Co teraz, widzowie? No bo wszystko, widzowie. A, taki event krótki, widzowie. No to nieźle. Ja walę. No nic się nie, nie stanie chyba. Zresztą nawet pół mapy nawet nie zniszczyło. Myślałem, że to coś bardziej będzie niszczyć. Ja chyba będę miał prawa autorskie, widzowie, nie. Ale naprawdę to już jest koniec? No nie gadaj, no wiadomo, nie grałem długo w Fortnite'a, nie, ale te eventy są już coraz gorsze chyba. W Fortnite teraz to dają. No bo już chyba koniec jest, no już chyba, tu już nic chyba nie ma, no nie? Niektórzy teraz zostają w grze, żeby, wiecie, pobawić się na przykład. Ten, ten serwer został tylko do zabawy, widzowie, więc jak nikt nie będzie tu wychodził, to będą tu siedzieć pewnie w nieskończoność. No nie wiem teraz, czy kończyć odcinek, czy nie kończyć, no nie? Bo to już jest krótki event, jutro najprawdopodobniej będzie nowy sezon w Fortnite już. Zobaczymy, o ile chyba to będzie nowy sezon.
Dobra, wychodzę, widzowie. No to chyba koniec już, no. Sorry, gościu musiał wyjść. Teraz sprawdźmy, widzowie, jedną rzecz. Czy jest coś, widzowie, zobaczę jeszcze tylko Battle Royale, kiedy ten, tfu, karnet bojowy Battle Pass, zobaczymy tylko szybko. No i kończymy ten odcinek, no bo tu już faktycznie jest chyba koniec. Na to by wychodziło, widzowie, tak? Odblokuj Storm Breeze już teraz. Odblokuj z karnetem bojowym. No co mi da start odblokowywanie? No nic. No tak, a nie! To dopiero za tydzień event, ten. Dopiero za tydzień się kończy ten sezon. A. Kiedy, wtedy, kiedy moja siostra przyjeżdża, widzowie, no nieźle. Dzisiaj jest N H, czyli to był event taki krótki, no to może będę wierzył do tego. To może zobaczymy, co będzie w następnym tygodniu. Zobaczymy, czy nadal wydarzenie jest. Is here. No jeszcze tam było coś? No nie gadaj. Nie, no to chyba już wszystko. No jeszcze wydarzenie jeszcze jest. Ej, to muszę dołączyć jeszcze raz. Mój kolega widać gra sobie w Battle ten. Nie no, to, no to zobaczę. To był taki krótki event, widzowie. Bo, bo coś tam jeszcze było, no ale to wiecie, no to bez sensu, jak na przykład teraz się kończyło. No nie, no chyba jeszcze nie koniec było, widzowie. Dobra, no taki event wam pokazałem, no powiecie, ja nie będę tam czekał, kurde, nie mam na tyle czasu, żeby wchodzić tam, widzowie. E, więc no tutaj event jest taki, jaki jest, widzowie. Czyli event, to był event przed, tydzień przed sezonem, widzowie, nie? To ja nie wiem, muszę zobaczyć u youtuberów, widzowie, na przykład u Rafy zobaczyć, czy coś tam się jeszcze dzieje, czy już nic nie dzieje się. E, zaraz wam dam odpowiedź, moi drodzy. No jest odcinek bezwycinkowy, widzowie, tak, no. Teraz bym mógł zakończyć odcinek, ale jeszcze tutaj jestem z wami, zobaczę, co tam coś tam się jeszcze dzieje, widzowie. Szybko, mam reklamę, Boże święty. No cóż, czyli dobra, czyli jednak ten Fortnite jeszcze mógłbym ponagrywać Fortnite w tym tygodniu następnym, no trudno się mówi. No cóż, takie życie, widzowie, jest, no, w Fortnite. No nie no, jeszcze szuka serwerów, no to, to nie będę jeszcze trwał, muszę to zobaczyć. Nie gadaj. Znaleziono grę, zobaczmy. Zobaczmy. Coś tam się jeszcze dzieje, widzowie. Teraz oczywiście będziemy kończyć odcineczek, widzowie. Ja wiem, że już jeszcze dawno byśmy to skończyli, ale no wiecie, no chcę zobaczyć z wami na żywo. siedem osób teraz jest. A normalnie mi grę znalazło. Ciekawe, czy można się teraz normalnie bić, widzowie. To jest naj-, najciekawsze teraz.
Coś tam się jeszcze dzieje, widzowie. Meczyk. dwanaście osób gramy. E, coś tam się jeszcze dzieje na tym evencie trochę. O kurwa, bo to jest jakiś lód przyszedł. Ej, tego nie było wcześniej na mapie. No co ty pierdolisz, coś tam się jeszcze dzieje. Jezus, no to mogłem zostać, nie? No, no tak mi strollowana ta gra jest. Ej, tego lodu tam nie było, widzowie, przysięgam. Coś tam się jeszcze dzieje. Nie. Ej, no tego na pewno, na pewno tego lodu nie było, widzowie, na pewno, nie? Zobaczmy tylko ten event szybciutko. Czyli to będzie nowy... Wysepka to jakaś przyszedła do nas, widzowie. Event jeszcze trwa chyba. Ja pierdolę, nie, no to fajnie co zrobiłem, widzowie. Przetrwałem, widzowie, dwadzieścia pięć graczy. Zajebiście. Tu trzeba chyba lądować, nie? No i no to już się chyba nic nie dzieje, no ale no. Bo tego lodu tam nie było właśnie, no nie? No nie, no normalnie się teraz bije, no nie wiem. Tak, normalnie się teraz bije, tylko mało, mało osób było po prostu. Dobra, kończymy ten odcinek. Tam jeszcze ta, ten, to można zobaczyć, czy ta góra lodu, bo no na pewno nie była, no nie? Dobra, widzimy się, moi drodzy, już naprawdę w kolejnym odcinku. Przeciążyłem wam trzy, trzy minuty więcej, czy tam cztery, widzowie, więc nic tam już ciekawego nie ma w tym evencie. No, jakbym został, to jeszcze by może i było ciekawsze, ale no nie ma, więc lipa. Widzimy się, moi drodzy, w kolejnym odcinku. Papatki, yo!